Siemandero, żużlowe zakręty, z tej strony Patryk z Parku Maszyn, witam Was serdecznie w omówieniu i zapowiedziach szóstej kolejki drugiej Ekstraligi Żużlowej sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, połówki, oczywiście, bo znowu nam rozdzielili te emocje na dwa weekendy, więc no tak to będzie znowu, że w niedzielę mamy dwa mecze, a potem bodajże za dwa tygodnie kolejne dwa i do uzupełnienia tej szóstej kolejki. Tak czy inaczej, moim zdaniem bardzo ciekawe te dwa spotkania i za chwilę do nich przejdziemy. Oczywiście zapraszam do zostawienia łapek w górę, do właśnie przeklejania, komentowania. Dajcie znać, jak to w ogóle wygląda w tym roku według Was ten Park Maszyn. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze do tej pory. Wszystko czytamy, nie na wszystko odpowiemy zawsze, ale bo tego jest coraz więcej, ale strasznie, strasznie dziękujemy, bo o to chodzi. Oczywiście socjale odwiedzajcie i też zaglądajcie na Spotify, jeśli chcecie posłuchać tego tylko właśnie w formie głosowej. Ja oczywiście zapraszam też na darkowy odcinek o P G Ekstralidze tam. No, Darek trochę nawet opowiada o tym, jak te prognozy pogody się tutaj u-, układają. Nie wiem, z jakich tam serwisów potajemnych korzysta, czy nie z dark webu czasami jakiegoś. Oby to się sprawdziło, że mają być jakieś opady, ale nie powinny przeszkodzić w rozegraniu meczów. Oby, trzymam kciuki i właśnie zapraszam na ten jego odcinek o tej szóstej kolejce P G Ekstraligi. E, oczywiście zapraszam też na live'a w, we wtorek. Prawdopodobnie to będzie wtorek, no, no właśnie, chyba że będzie środa. Zobaczymy, bo wiadomo, dwa mecze w, we wtorek będą zaległe P G Ekstraligi, więc możliwe, że to będzie środa. Jeszcze damy znać na naszych socjalach, właśnie dlatego odwiedzajcie X-y, Instagramy, Facebooki też, tam wszędzie jesteśmy do złapania i do tego, żeby się dowiedzieć, co u nas, i oczywiście patronite kropka p l łamane na Park Maszyn, tam zapraszam do wsparcia naszego kanału finansowo i jedziemy już z pierwszym meczem, moi drodzy. To jest oczywiście moje ukochane Wybrzeże Gdańsk, które podejmuje w nadziei na pierwsze punkty, no takie duże, w sensie do pierwszą wygraną, czyli piększe punkty mnogo w tym sezonie w jednym meczu. Wiadomo, że mają już jeden punkt z Poznania wywieziony, ale czekamy cały czas mocno wierząc w tą pierwszą wygraną i tutaj się nadaje, nadarza okazja w meczu z Orłem Łódź. To będzie mecz rozegrany w niedzielę o godzinie czternastej, zresztą symultanicznie oba mecze E, oczywiście jak zwykle to bywa w niedzielne popołudnia wczesne. E, i jak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o zawodników, którzy przyjeżdżają na ten tor i, i też w ogóle historię, bo to też bardzo ciekawe, że ostatnie cztery lata e, to trzykrotnie ten sam wynik pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Wcale bym się nie po-, pogniewał, gdyby taki wynik był teraz dla miejscowych, a raz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przegrana jednym punktem, mocno to wyciągnęli. Yy, Łodzianie wygrali właśnie jednym punktem czterdzieści cztery czterdzieści pięć, niepełny wynik wtedy. A poza tym, tak jak mówię, no bardzo ciekawa zasada tutaj tych wyników w ostatnich latach. Kaczmarek przyjeżdża, oczywiście były zawodnik Wybrzeża z zeszłego roku do Gdańska w roli gościa. jeden sześćset pięćdziesiąt siedem miał średnią w całym sezonie domową, wiadomo, lepszą niż wyjazdową, ale no to nie było nic wielkiego, chociaż ostatni mecz w Ostrowie pokazał, że no może coś tam się, coś tam powoli rusza. Becker, czyli lider zawodników łódzkich, to no jeden z lepszych zawodników w zeszłym roku, jak przyjechał tutaj do Gdańska z Falubazem, to no może w fazie zasadniczej nie pokazał się, bo był wtedy jeszcze kontuzjowany, ale w meczu już play-off dwanaście plus jeden i obok Rasmusa Jensena był najlepszym zawodnikiem Falubazu w tym meczu. sześć plus jeden w czterech startach uzbierał, kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim był tutaj jako też zawodnik Orła Łódź. Gapiński w dwa tysiące dwudziestym pierwszym świetny wynik dziesięć plus dwa w pięciu startach jako zawodnik właśnie T Z Ostrovii. Bertson rok temu też w barwach Ostrowa dziewięć punktów, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym pięć plus jeden w czterech, więc tak powiedzmy średnio najeża. Basso z kolei jak przyjechał jako rezerwowy z Polonią Bydgoszcz w zeszłym roku to było pięć plus jeden, więc to są punkty no takie właśnie, no, że na dwoje babka wróżyła, jak tym zawodnikom tutaj tak naprawdę idzie i ile przekaże tej tajemnicy oczywiście pan Kaczmarek swoim kolegom z drużyny. Jeśli chodzi o stronę gdańską, no to Iversen, który ostatnio wyrasta na naprawdę lidera i znowu jest tutaj przemeblowanie, jeśli chodzi o skład, ustawienie par. I tutaj widać, że no, stawiałem na Iversena, bo mm, chociaż ma jeden dwadzieścia osiem średnią u siebie w tych meczach domowych z dwóch, oczywiście tylko meczów i tego niepełnego meczu z Bydgoszczą, ale jednak no to będzie pod trzynastką i ma tutaj stanowić o sile i ma rozprowadzać przede wszystkim być strażakiem tych juniorów, przede wszystkim w dwóch biegach z tymi zawodnikami. Clint to oczywiście przeciwieństwo siebie na wyjeździe, trochę właśnie jak ta te odbicie Iversena, bo dwa trzysta trzydzieści trzy u siebie, średnia A jeden pięćset trzydzieści trzy na wyjeździe. K K z kolei ostatnio w Rzeszowie też urósł bardzo, jeśli chodzi o średnią i ostatecznie ma średnią dwa zero na ten moment, ale też lekko wyższą u siebie dwa sto czterdzieści trzy, więc jak ja to widzę? Myślę, że to będzie mecz wielki, niewielki, ale jednak z przewagą liderów Gdańska i oni tutaj przeważą nad tym, że w końcu Gdańsk zdobędzie pierwsze dwa punkty i wygra mecz ligowy w tym sezonie. Chociaż myślę, że będzie no, ciekawie od samego początku, bo, bo wątpię, że to będzie jakaś duża przewaga. Myślę, że też będą się przytrafiać biegi, kiedy to goście wygrają. Myślę, że Wysocki po tym, jak nabrał pewności siebie, to i pokaże coś w biegu poza juniorskim. Myślę, że może nawet pokonać jednego z seniorów. Coś tutaj stawiam, że może to być Gapiński, ale to pewnie będzie zależało od tego, z jakiego pola będzie wtedy startował. Dwójka w ogóle Głogowski, Wysocki całkiem nieźle sobie poradziła w ostatnim, no przerwanym turnieju D M P J-ów w Gdańsku. Po dwunastu biegach wiemy, znowu coś nie tak z tym torem, znowu coś prawdopodobnie chyba z tym pierwszym łukiem, a mówię o tym dlatego, że no właśnie, może nie padać w tym Gdańsku, może być piękna pogoda, a ten tor znowu sprawia figle i, i kto wie, to też jest wielka niewiadoma. I tak jak mówię, w ogóle to nie zależy od pogody, tylko te problemy są, prawdopodobnie mówi się o tym, że, że po tych właśnie zabiegach, jeśli chodzi o to, co się działo z torem przy okazji montażu, odwodnienia liniowego, coś tam się mm, zadziało, ale myślę, że tak czy inaczej, jeżeli mecze, mecz odjedzie się do samego końca, do piętnastego biegu, to powinno to być wygrana miejscowych. Myślę, że może być nawet na otwarcie pięć jeden, e, przepraszam, inaczej, <laughs> po, po spokojnym otwarciu może być pięć jeden w trzecim biegu, tak mi się to e, tutaj układa i może się utrzymywać taka dwu-, czteropunktowa e, przewaga gospodarzy, nawet może sześć, ale tak właśnie wydaje mi się, że te momenty, kiedy te sześć punktów będzie przewagi Gdańska, to wtedy, kiedy Bartkowiak będzie w kolejnym biegu startował i dopiero jak sobie tak patrzę, to może być bieg e, dwunasty takim języczkiem uwagi, bo tam właśnie możliwe, że za pana Nowaka tutaj, który będzie debiutował w barwach Orła Łódź, może pojechać wtedy właśnie Bartkowiak, możliwe, że rozjeżdżony i rozjeżdżony też Basso, który wiemy, że potrafi uderzyć nawet na wyjazdach i coś czuję, że tam może być ciekawie, bo, bo dość niefajna para, jeśli chodzi o, o dorobki punktowe po stronie Gdańska i tam może być ewentualnie wygrana gości, ale tak czy inaczej myślę, że właśnie ta liderka i ta, ta trójka K K, Iversen i Clint. Jeżeli Gdańsk dowiezie przewagę cztero-sześciopunktową do biegów nominowanych, to to powinno wystarczyć i czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla miejscowych. Myślę, że świetny mecz pojedzie Becker, niezły Berson i Kaczmarek, ten, który w zeszłym roku w Gdańsku jeździł. Myślę, że też swoje dołoży liderka. Myślę, że tak czy inaczej przegra z tą gdańską. Juniorka powinno dołożyć, może nawet przeważy tutaj, jeśli chodzi o tą formację po stronie Gdańska, ale tak widzę ten mecz. To tyle. I drugi mecz oczywiście, oby, oby, oby to było widowisko, bo wiadomo, tor krośnieński nie jest znany z tego, że się dużo dzieje na torze, jeśli chodzi o mijanki, no ale przyjeżdża też Ostrovia, a tu wiadomo, no, wilki mają, ciężko powiedzieć, niewyrównane rachunki, ale wiadomo, że to będzie no, pierwsze spotkanie po tych finałach z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to oczywiście Wilki przegrały ten dwumecz z Ostrowią po tych wielkich batach sześćdziesiąt do trzydziestu w Ostrowie, potem wygrali czterdzieści dziewięć do czterdziestu w rewanżu, ale to takie na ochłodzenie trochę było, bo wiadomo, że mm, nic to im nie dało w kontekście walki o awans i Ostrovia wtedy mm, wygrała, a jak Ostrovia oczywiście rok później spadła, to Wilki awansowały i tak się mijały te zespoły, więc jeszcze tak naprawdę możemy się odnieść do tego meczu w, w tej fazie zasadniczej, w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to też było no, podobna różnica, bo pięćdziesiąt do czterdziestu dla miejscowych i co ciekawe, Ostrovia wtedy przyjechała już z siedemnastoletnim, w fazie zasadniczej to jeszcze był siedemnastoletni Seba Szosta, który zrobił wspaniałe siedem punktów jak na takiego nielatka i dwa biegi miał niepokonany, był niepokonany w dwóch biegach oczywiście juniorski, a potem już jako osiemnastolatek w tym finale też niezłe, bo cztery punkty w trzech startach to był jego dorobek, więc on tutaj sobie potrafi poradzić. Jeśli chodzi o to, jak w Krośnie sobie radzili zawodnicy, którzy są nowi w barwach T Ż Ostrovii, czyli tacy, którzy w zeszłym roku jeździli w Ekstralidze, Jakobsen, Czugunow dla G K M-u i Chris Holder dla Unii Leszno, no to to tak właśnie było, że osiem punktów w zeszłym roku Jakobsen zrobił, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym jako gnieźnianin siedem w pięciu startach. Też tutaj przyjechał wtedy na tą ziemię krośnieńską, a Czugunow i Holder źle będą wspominać te ostatnie swoje tutaj podboje, bo to podboje tak naprawdę nie były. Trzy punkty w pięciu biegach tych dwóch zawodników właśnie w obu meczach i Czugunowa w barwach K K M-u i Holdera wtedy było bodajże zero i defekt, jak tutaj przyjechała Unia Leszna na koniec zeszłego sezonu, więc nie wygląda to za dobrze, a wiadomo, że z racji tego, że w dwa tysiące dwudziestym, kiedy to Wilki walczyły o awans do drugiej fazy rozgrywkowej, rozjeżdżały wtedy tą drugą linię, ligę, bez porażki wygrywali, to wtedy Apator Toruń był na chwilę w pierwszej lidze i tam jeździł Chris Holder, no więc się minęli, więc tak naprawdę i Czugunow, który też od dawna, dawna nie jeździł w pierwszej lidze, czy no w tej drugiej fazie rozgrywkowej, też za bardzo nie miał szans tutaj pojeździć, oprócz tego zeszłego meczu, zeszłego sezonu, więc to nie wygląda przekonująco, ale wiadomo, jak, jak zawodnicy sobie poradzili ostatnio, jak Czugunow zrobił te swoje wspaniałe szesnaście punktów, do tego też dołożył Holder wspaniałą akcję w ostatnim biegu i też przysłużył się do tego, że wygrali z Rzeszowem, jak pamiętamy, bardzo ciężki mecz był dla miejscowych wtedy, dla T Ż Ostrovii. Tutaj na wyjeździe myślę, że jak już tak idąc do tego, co tutaj mi się przedstawia, to mówi się o tym, że może Musielak pojechać w tym meczu z racji tego, że jest wystawiony pod trójeczkę i, i no, że jest szansa, no to jak tak sobie patrzę, to nie widzę sensu, bo raz, że będzie pewnie nie w pełni sprawny, to jak patrzę po tej jego średniej na wyjeździe jeden pięćset czterdzieści sześć, to ja myślę, że jak da się Z Z-kę, to jedźcie tą Z Z-ką, um, wiadomo, Krosno też, bo Dimitri Berger po ostatnim kontakcie na torze i walce z um, Kurcem, już też o tym mówiliśmy w podsumowaniu piątej kolejki, yy, zanotował tak poważny upadek, że prawdopodobnie na trzy miesiące go to wykluczy z, ze startowania na żużlu, więc prawdopodobnie jedna i druga z, z drużyna będzie jechała z Z Z-kami. Myślę, że to bardziej wypali po stronie właśnie ostrowskiej, ale tak czy inaczej myślę, że bardziej yy, taka e, zjednoczona u siebie szczególnie drużyna Krosna jednak wygra ten mecz, chociaż nie powinno być aż tak łatwo. Wiadomo, właśnie są zawodnicy po tej drugiej stronie, którzy mogą tutaj namieszać. Może to nie będzie Jasiński, ale, ale są tacy właśnie jak Czugunow, Jakobsen czy Holder i myślę, że no, Milik powinien wykręcić jeden z lepszych wyników w tym sezonie. Myślę, że może się otrzeć o komplet. Jak tak patrzę po kolejnych biegach, to myślę, że ta Z Z-ka, bo z tego co kojarzę, to bodajże chyba za Z Z-kę zmiany taktycznej nie można robić, więc myślę, że gdzieś na początku będzie w miarę remisowo, potem Krosno odjedzie na dwa cztery punkty. Myślę, że bieg dwunasty może być przełomowym, bo tutaj jeśli mm, Będzie to, co mi się wydaje, to będzie pięć jeden dla miejscowych i może dojść do sześciu punktów. I wtedy, no właśnie, prawdopodobnie też dołożą dwa punkty w biegu trzynastym. Pytanie, z jaką tą Z Z-ką pojadą, bo jeżeli będą tak od najlepszego do najgorszego, właśnie to jest to, czego nie wiemy, także kto będzie jechał w tych kolejnych biegach. Może tam nie będzie Szostaka, myślę, że Jasiński nie będzie startował jako Z Z-ka, ale jeśli tam będzie Seba Szostak, chociaż myślę, że mogą to jednak zamienić, tak żeby na ten trzynasty bieg mieć jakieś pole manewru i kogoś lepszego z seniorów, to tam mogą jeszcze dołożyć dwa punkty i myślę, że chociaż Ostrów już z taktycznymi, czyli pewnie i Czugunow, i albo przynajmniej jeden z zawodników Czugunow, Holder, odjedzie siedem biegów w tym meczu, to jeszcze mogą nawet odrobić dwa cztery punkty w biegach nominowanych, to jednak skończy się moim zdaniem bardzo podobnym wynikiem jak w Gdańsku, czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla miejscowych i Krosno, które jest bardzo mocno u siebie, chociaż wiadomo, że ostatnio pokazało, że, że no, nie domaga za bardzo i ten mecz na wyjeździe był naprawdę ciężkim przeżyciem w Rybniku, ale myślę, że u siebie z tą Ostrowią, która też za bardzo nie jeździ za ciekawie na wyjazdach, powinna sobie poradzić. I to tyle, moi drodzy. Dziękuję serdecznie, pięknie za to, że byliście do końca tego odcinka krótszego, bo wiadomo, chociaż bardziej rozbudowanego, przez to, że tylko dwa mecze, więc trochę mogłem się nagadać, a odcinek pewnie będzie krótszy niż Darka, ale dziękuję serdecznie, że byliście ze mną i zapraszam oczywiście na darkowy odcinek o P G Ekstralidze, który już jest na naszej antenie i zapraszam na, na to, żeby oczywiście lajkować nasz content, komentować, przeklejać, subskrypcje, dawać dzwoneczki i tak dalej, nasze socjale odwiedzać, patronite kropka p l, Manna Park Maszyn tam, żeby nas wesprzeć finansowo, kto bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo chce to, to zrobić. I to tyle ode mnie. No i ten live, tak, o którym mówiłem na początku, prawdopodobnie myślę, że to jednak wypadnie na środę, ale zobaczymy jeszcze też, ile meczów się odbędzie, ale chyba to nie będzie wtorek, żeby tam się nie mieszać z tymi meczami ligowymi, chociaż może jakoś kontrowersyjnie pojedziemy, zobaczymy jeszcze, ale sprawdzajcie nasze socjale tam, wszystko będzie, to tyle. Życzę udanego weekendu żużlowego, trzymajcie się. Jeszcze raz świrusy żużlowe, pa pa.